Dzisiaj parę moich technik, które wykorzystuję na zawodach. No więc moje ulubione obalenie na zawodach praktycznie zawsze wchodzi. Podchodzimy do gościa i siadamy na dupę. Tego nie można w białych pasach, tylko weterani. To zaczynamy, mamy gościa w normalnej delarivie, przepinamy do odwrotnej, trzymamy za nadgarstek, prawa ręka od środka za piszczel i teraz lewa noga odpycha na biodro. Cały czas kontrolujemy przy nadgarstku i w momencie, gdy będziemy mieli gościa odepchniętego, wkręcamy się pod niego. Mamy plecy i stąd standardowo do przodu raz.
Pokaż swój.
Samo od przodu, czyli normalna delariva. Przepinam na tą, trzymam nadgarstek. Prawa ręka głęboko za swoją piszczel i z tej pozycji, tutaj ważna jest ta ręka, odpycham, wkręcam się. Przekładam kolano do środka, kontrola przy obu stopach. Podejdź tu, nagraj. Za biodro i idziemy. Teraz ta sama sytuacja, gdy gość zejdzie na kolana, będzie na nisko przychodził. Jesteśmy tu, odpychamy go. Możemy wylądować w tej pozycji, bo nie wkręcimy się pod niego, bo nie będzie miejsca. Czyli powiedzmy stąd to tylko przekładamy nogę. Ta sama sytuacja, wstajemy. To samo siada, przepinamy rękę, odpychamy, wykręcamy. Teraz wkrętka do berimbolo z tego samego, czyli noga głęboko, kręcimy się i lądujemy w tej pozycji, że on jest nisko, chce od nas dystans. Ta noga, która jest z góry, musi wejść tutaj pod jego stopę. Weź tam. Przychodzi tu pod stopę, prawa ręka pod jego stopą. Zamieniamy ręce prawa na lewą i lecimy przez łopatki w tą stronę. No i tutaj standardowo albo przekładamy sobie nogi, wypychamy gościa, mamy plecy, albo wstajemy do leg draga.
Tak mi chujowo jest.
Wiem. Siada, odpycham, wkręcam. Przejdź łuki z tej strony.
Prawa, lewa.
Tutaj stopa, zamieniam ręce, sięgam daleko. Odpycham,
Chodzę.
Ląduję z tej strony, noga, ręka.
Tutaj je znajdzie każde z was, muminków się przenieście świat. Siądźcie przy ekranach w krąg i cieszcie się, bo wreszcie są wasze muminki. Wasze muminki. Prześledźcie każdy drobny ruch, nie traćcie chwil, wyostrzcie słuch, bo przy muminkach zleci czas. Zapomnij troski każde z was, bo to muminki. Bo to muminki, wasze muminki, bo to muminki.
Siemka, to Gumiś. Dzisiaj pokażemy wam przejścia gardy i najlepsze techniki, ogólnie zapaśnicze, bo jestem dobrym zapasiorem. A ze mną największe pedalskie jiu-jitsu w Polsce. Dobra. Gruby tutaj ze mną dzisiaj pokaże techniki.
Czyli jestem tu, gość siada, kręcę się pod niego, on siada, zamieniam nogi, wkręcam się w drugą stronę. Chujowo. Zjebałem. Ruszysz do pleców.
W tą stronę poszedł.